Dnia piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otwarliśmy po raz drugi, jak tutaj jestem proboszczem od dwa tysiące szesnastego roku, krypty. Pierwszy raz otwarliśmy na jubileusz siedemset pięćdziesięciolecia miasta Żywca, a w tym roku otwieramy, ponieważ obchodzimy dziesięciolecie śmierci i pochówku księżnej Marii Krystyny Habsburg. Przy tej okazji zapraszamy serdecznie mieszkańców miasta Żywca, przybywających tu gości, aby mogli zejść do krypty, pomodlić się, żeby mogli, można tak rzec, dotknąć historii. I również zapraszamy uczniów szkół średnich, najstarszych klas szkół podstawowych, aby mogli posłuchać wykładu na temat rodziny Habsburgów. W auli będzie ten wykład y, przedstawiała pani Dorota Firlej, pani kustosz. W kościele będzie wykład na temat historii naszej świątyni i będzie możliwość zejścia do krypt. Y, dyrektorzy poszczególnych szkół organizują takie wyjścia. W dwa tysiące osiemnastym roku przez dwa dni przewinęło się ponad tysiąc młodych ludzi, którzy mieli taką swoistą lekcję i okazję też do modlitwy. Zapraszamy serdecznie wszystkich, by mogli oddać cześć, pomodlić się, by mogli wziąć udział w tym historycznym wydarzeniu. Ma ono podwójny charakter i edukacyjny, no i właśnie taki pobożny, sakralny. Przeżywamy miesiąc listopad, miesiąc modlitwy za naszych bliskich zmarłych. Chcemy w ten sposób uczcić wielki ród Habsburgów, który zapisał się pięknymi złotymi zgłoskami w historii naszego miasta.
Jesteśmy w konkatedrze pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Żywcu. Nasza fara to perła architektury sakralnej na Żywiecczyźnie. Fundatorami naszej świątyni byli dawni właściciele dóbr żywieckich i mieszczanie. Właśnie tu znajdują się krypty grobowe i mauzolea rodzin dawnych właścicieli dóbr żywieckich. Przypomnijmy więc najdawniejszą historię i historię powstania kaplicy, mauzoleum grobowego rodziny Habsburgów. Kaplica została zaprojektowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku przez znanego polskiego architekta Franciszka Mączyńskiego. Została zaprojektowana na zlecenie arcyksięcia Karola Stefana Habsburga. Jest to budynek stylowo związany z neorenesansem i nawiązujący do renesansowej szesnastowiecznej kaplicy Komorowskiej, która stanęła przy kościele już w szesnastym stuleciu i oczywiście do tej najważniejszej krakowskiej wawelskiej. We wnętrzu kaplicy warto zwrócić uwagę na późnobarokową płaskorzeźbę świętej Anny Samotrzeciej, na ołtarz główny rokokowy z osiemnastego stulecia z obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej oraz epitafium Olbrusia Habsburga, najmłodszego z rodziny, który zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku i tutaj został pochowany. Projekt tablicy wykonany został przez znanego rzeźbiarza Antoniego Madajskiego. Kolejne pochówki w krypcie Habsburgów to pochówki najważniejszych polskich arcyksiążąt. Karola Stefana Habsburga, który zmarł w kwietniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i miesiąc później zmarła jego małżonka Maria Teresa w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Ostatni pochówek miał miejsce dziesięć lat temu, kiedy to pożegnaliśmy naszą księżną Marię Krystynę Habsburg. Pogrzeb odbył się dnia jedenastego października roku dwa tysiące dwunastego.